Podczas tych jesiennych dni ciężko czasem zachować optymizm. Dzień jest bardzo krótki i szybko robi się ciemno. Ja sama przez ostatnie lata chciałam, aby ten czas jesienno-zimowy skończył się jak najszybciej i żeby było znowu lato. I z pomocą przychodzi nam romantyzowanie życia codziennego. Wydaje mi się, że w Polsce ten termin nie jest jakoś popularny. W tym materiale dowiecie się, jak urozmaicić sobie ten wolny czas, te odpoczywanie w domu. No i zapraszam do oglądania. Pierwszym, najważniejszym, myślę, elementem jest światło i cały klimat, w jaki sobie stwarzamy w naszym codziennym życiu. I bardzo pomocne w tym są świeczki oraz różne lampki. Możesz nawet zapalić świeczkę podczas obiadu. Chociaż ja za nimi nie przepadam, to możecie użyć też kadzidełek. Mi romantyzowanie kojarzy się bardzo z osiemnastym wiekiem. W dobie internetu każdy pisze wiadomości. Co kojarzy mi się też z osiemnastym wiekiem, to pisanie listów. Pisanie listów czy ogólnie pamiętnika daje taki mega retro vibe. I oczywiście list możecie wysłać do jakiegoś znajomego, ale jeżeli nie macie takiego znajomego, to oczywiście możecie napisać list do przyszłej siebie, przyszłego siebie. Możecie też wysłać list do młodszej siebie. Kolejną klimatyczną rzeczą jest odwiedzenie jakiegoś klimatycznego miejsca, czyli po prostu idź do antykwariatu czy second handu, a może do muzeum, poszukaj jakichś ciekawych książek, a może po prostu poszukaj jakiejś klimatycznej kawiarni w swoim mieście. W antykwariatach można znaleźć wiele ciekawych rzeczy i jeżeli wam się uda, to może znajdziecie na przykład kaganek. A jeżeli nie, tak jak ja, możecie samemu zrobić go na przykład z gliny. A gdy glina wyschnie i możecie użyć już swojego kaganka, wkładając do niego świeczkę, możecie wyobrazić sobie, że jesteście w jakiejś książce. A jak już o książkach mowa, to w te długie wieczory najlepszą opcją jest czytanie książek. Usiądźcie sobie wygodnie, zróbcie sobie jakieś klimatyczne miejsce, zapalcie sobie świeczki i wpłyńcie w książkę z otwartą wyobraźnią.
Zastanawia mnie, czy mieliście kiedyś do czynienia z szyciem. I nie chodzi mi tu o zszywanie skarpetek, ale z uszyciem czegoś dla siebie, czy po prostu jakiejś maskotki. Bo jeżeli nie, to bardzo Was zachęcam do spróbowania uszycia czegoś. I na początek oczywiście może być to coś małego, na internecie znajdziecie wiele tutoriali, jak uszyć coś małego i prostego, a równocześnie bardzo ładnego. W swoich pracach możecie wykorzystać koronkę, doda ona takiej elegancji i delikatności, ale możecie też z samej koronki stworzyć ozdobne kokardki. Ja zrobiłam dla siebie taką dużą kokardkę na włosy i przyczepiłam do niej gumkę, ale też oprócz koronki możecie wykorzystać wstążki. Takie fryzury z kokardkami są bardzo ładne, bardzo takie vintage, nadają klimat naszym codziennym stylizacjom. Z tego co wiadomo, to nasze babcie robiły dużo rzeczy swoimi rękami. Jeżeli chcecie się trochę wczuć w taki klimat, to może upieczcie coś, ale nie używając miksera, ale możecie też zrobić coś samemu z takim starym sznytem. Ja na przykład wykorzystałam pudełko i serwetkę i metodą dekupażu zrobiłam sobie taki ładny organizer. Chociaż dni są bardzo krótkie, to warto wybrać się na spacer, pozbierać na przykład szyszki czy jeszcze jakieś ostatnie kwiaty i spróbować je zasuszyć lub poustawiać na półkach. To też naprawdę daje dużo klimatu. Zbieranie igieł, szyszek, liści czy kwiatów i suszenie ich to coś tak prozaicznego i intuicyjnego, a tak nadającego klimat. Na sam koniec chciałabym Was zachęcić do obserwowania natury. Chociaż czasem pogoda jest naprawdę okropna, warto zmusić się na spacer chociaż na jakieś piętnaście minut, ale obserwować naturę możesz też zza okna. Wystarczy, że rozsypiesz ziarenka na parapecie lub jeżeli masz taką możliwość, to nasyp słonecznik do karmnika i obserwuj ptaki, czy na przykład pójdź do parku i może spotkasz akurat wiewiórkę. A po takim spacerze zapisz to wszystko w pamiętniku. Mam nadzieję, że moje porady pomogą Wam w te jesienne i zimowe dni. Usiądź wygodnie, zapal świeczkę, puść muzykę w stylu Dark Academy, przeczytaj książkę i odpocznij w trakcie tego sezonu.